Cześć, tu Aga Olszewska, a to mój podcast Lider na dywaniku. W każdym odcinku zapraszam Cię do rozmowy o tematach, które często zamiatamy pod dywan, a które mają kluczowe znaczenie dla naszego rozwoju jako liderów. Wyobraź sobie następującą sytuację. Szukasz człowieka do zespołu. Siedzisz przed stosem C V. Wszystkie spełniają Twoje wymagania. Odpowiednie wykształcenie, certyfikaty, lata doświadczenia. Ale czy te kryteria naprawdę pomogą Ci znaleźć właściwą osobę do zespołu? Dziś na dywanik biorę rekrutację, a dokładniej omówię, jak moim zdaniem powinien wyglądać proces rekrutacyjny i jaką rolę w całym procesie pełni lider poszukujący nowej osoby do swojego zespołu. Jeśli temat rekrutacji jest Ci bliski, jeśli często szukasz ludzi do swojego zespołu, albo może odwrotnie, nie masz na tym polu większych doświadczeń, albo jeśli zadajesz sobie pytanie, jak zminimalizować ryzyko zatrudnienia niewłaściwej osoby, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Gotowy? Gotowa? No to zaczynamy. Rekrutacja była mi bliska od samego początku, nawet nie tylko mojej kariery zawodowej, ale już pod koniec studiów, kiedy zdecydowałam się napisać o procesie rekrutacji pracę magisterską. To był rok dwa tysiące pierwszy. Przyznam, na przestrzeni ostatnich ponad dwudziestu lat wiele uległo w tym temacie zmianie. Ale nie wszystko. Zatrudnienie właściwej osoby do zespołu to niełatwa sprawa. Śmiem twierdzić, że jest to pewnego rodzaju ruletka. Na rynku jest dostępnych mnóstwo książek i szkoleń o tym, jak rekrutować ludzi, jakie pytania zadawać, aby lepiej poznać kompetencje, umiejętności, motywację, dopasowanie kulturowe kandydata. Jest wiele właściwych pytań do zadania, od groma testów i asesmentów. Wszystko po to, aby właśnie zminimalizować ryzyko zatrudnienia niewłaściwej osoby. Chętnie z dostępnego na rynku wsparcia korzystamy. I do pewnego stopnia te techniki i narzędzia są pomocne. Rzeczywiście mogą zminimalizować ryzyko zatrudnienia niewłaściwej osoby, ale go nie wyeliminują. To ryzyko będzie zawsze. Dlaczego? Bo po drugiej stronie jest człowiek, a każdy z nas jest inny. Każdy ma swoją osobistą historię, swoje talenty, umiejętności, swoje doświadczenia, przekonania, oczekiwania. Każdy nosi swój własny bagaż, nie tylko tych doświadczeń zawodowych. I każdy inaczej odnajdzie się w konkretnych okolicznościach, w konkretnej kulturze organizacyjnej, w konkretnym zespole i we współpracy z konkretnym liderem. Jest tyle wypadkowych, które należy wziąć pod uwagę podczas rekrutacji, a przede wszystkim podczas decyzji o zatrudnieniu.
Tyle wypadkowych, których jednak wielu pod uwagę wciąż nie bierze. Za to skupia się na twardych, namacalnych danych. Jak posiadanym wykształceniu, wciąż nie mogę się nadziwić, że nadal dla niektórych jest to ważne, posiadanych certyfikatach, przebytych szkoleniach, posiadanym doświadczeniu, no bo przecież ktoś, kto ma siedem lat doświadczenia liderskiego, na pewno jest lepszym liderem, aniżeli ten, kto ma tylko cztery lata, prawda? Możesz przeczytać dziesiątki książek na temat technik rekrutacyjnych, możesz odbyć kolejne szkolenia, aby skuteczniej rekrutować. To wszystko jest bardzo cenne i pomocne. Pod warunkiem, że w pierwszej kolejności nauczysz się w procesie rekrutacyjnym skupiać na człowieku, na tym, kim jest osoba, z którą rozmawiasz, jakimi wartościami kieruje się w życiu, jakie ma przekonania, jakie ma postawy, cechy charakteru, jaką ma osobowość, jakie są jej talenty, co ją wyróżnia na tle innych, z kim lubi pracować, a z kim nie i dlaczego, co ją zapala do działania, a co ją frustruje. Osobiście od lat na samym początku spotkania zadaję kandydatowi następujące pytanie, choć raczej jest to prośba, a mianowicie powiedz mi coś o sobie, czego nie znajdę w Twoim C V. Od tego zaczyna się cała rozmowa, a z uwagi na fakt, że przypomnę, każdy z nas jest inny, to i każda rozmowa ma nieco inny przebieg. Nie każdy jest na to pytanie gotowy. Niektórych zaskakuje ono do tego stopnia, że zaczynają mówić na przykład o swoich doświadczeniach, w jakiej firmie pracują, na jakim stanowisku. Uprzejmie, aczkolwiek stanowczo przerywam, zaznaczając, że te informacje jestem w stanie przeczytać z C V, które mi osoba przesłała. I wracam do mojej prośby. Powiedz mi coś o sobie, czego nie znajdę w Twoim C V. Im osoba jest bardziej samoświadoma, tym lepiej z takim pytaniem sobie poradzi. Ale staram się nie wyciągać zbyt pochopnych wniosków i jeśli ktoś nadal ma pewne wyzwanie z tą prośbą, to ją nieco modyfikuję, mówiąc: okej, to proszę sobie wyobrazić, że zamiast pana, pani rozmawiam z osobą, która bardzo dobrze pana bądź panią zna. Może to być partner, partnerka, przyjaciel, przyjaciółka, siostra, brat, ktoś, kto pana, panią doskonale zna. Co ta osoba by mi o pani bądź panu powiedziała? Za co by pana, panią doceniła, a na co by ponarzekała? To zwykle pomaga osobie się rozkręcić. Ale tak rozpoczęta rozmowa pozwala mi już na wejściu lepiej poznać kandydata bądź kandydatkę od czysto ludzkiej strony. A teraz pozwól, że podzielę się z Tobą konkretnym przykładem z mojego doświadczenia. Kilka lat temu prowadziłam rekrutację na pewne stanowisko. Miałam dwie kandydatki. Jedna z imponującym C V, druga ze zdecydowanie mniejszym doświadczeniem, ale za to z niesamowitą energią, postawą i podejściem do ludzi. Choć wszyscy mi doradzali, abym zdecydowała się na osobę senioralną, ja poszłam za głosem intuicji i postanowiłam zatrudnić drugą kandydatkę. Mimo że na papierze zdecydowanie przegrywała.
To był strzał w dziesiątkę, jedna z najbardziej trafionych moich decyzji rekrutacyjnych. I ten przykład utwierdził mnie w przekonaniu, że nie samo doświadczenie się liczy, ale również proaktywna postawa, pozytywna energia oraz chęć do nauki. To pokazuje, jak ważne jest patrzenie nieco szerzej, aniżeli tylko na to, co widzimy w C V. Im lepiej poznasz człowieka, z którym rozmawiasz, wykazując się prawdziwą ciekawością, a nie odhaczając kolejne rubryki w formularzu z wymaganiami, tym większa jest szansa, że świadomie podejmiesz decyzję o wyborze najlepszego kandydata. Nie najlepszego pod kątem posiadanych kompetencji i ilości doświadczenia, liczonego w latach, ale najlepszego dla Twojego zespołu. Aha, no właśnie, zanim zaczniesz rekrutację, miej pełną świadomość, kogo Ty i Twój zespół tak naprawdę potrzebujecie. Okej, to zawracamy i zacznijmy od momentu, kiedy stwierdzasz, że potrzebujesz nową osobę do zespołu. Jaki stawiasz pierwszy krok? Zakładam, że kontaktujesz się z działem H R i kimś z rekrutacji. Mam rację? To co dalej? Mówisz, kogo szukasz. Czyli co dokładnie? Zapewne na jakie stanowisko. Omawiacie zakres obowiązków, wymagania co do posiadanego doświadczenia, umiejętności i tak dalej, prawda? I co dalej? H R puszcza ogłoszenie i czekacie na spływ aplikacji. Osobiście zakładam, że w wielu przypadkach mniej więcej taki jest właśnie przebieg. A co ty na to, jak ci powiem, że można podejść do tego trochę inaczej i że wszystko zaczyna się od ciebie? Okej, oto moja propozycja. Zanim o niej ci jednak opowiem, proszę cię o otwartość i skupienie się na wszystkich możliwych korzyściach związanych z tym podejściem. Możemy się tak umówić? Zakładam, że tak. <laughs> To jest magia podcastu, w którym sama mówię do mikrofonu, ale wyobrażam sobie, że po drugiej stronie jesteś ty. Słuchasz uważnie, czasem przytakujesz, czasem się ze mną nie zgadzasz, a czasem może się nawet zaśmiejesz. No dobra, wracam do mojej propozycji dla ciebie. Jest kilka kroków w proponowanym i sprawdzonym przeze mnie podejściu. Krok numer jeden. Siadasz sam, sama ze sobą i analizujesz na spokojnie, kogo potrzebujesz do zespołu. I mówiąc kogo, nie mam na myśli posiadanych doświadczeń czy kompetencji. Analizując, kogo potrzebujesz do zespołu, analizujesz w pierwszej kolejności swój zespół. Jakich ludzi masz w zespole? Czego w twoim zespole ci brakuje? Jakich postaw, zachowań, jakich supermocy? Podam ci przykład. Powiedzmy, że masz w zespole siedem osób. Większość osób pracuje w firmie ponad pięć lat, rotacja jest niewielka, wiekowo są to osoby między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć lat. Masz zarówno introwertyków, jak i ekstrawertyków. Powiedzmy, że pięć z siedmiu osób skupia się wyłącznie na robieniu swojej roboty, czyli nie wychylają się, robią wszystko to, co do nich należy Ale nie więcej. Nie inicjują zmian, no bo po co zmieniać coś, co do tej pory działa? Mało proaktywni. Jedna osoba nawet by może chciała coś zmienić, jest chętna, wykazuje proaktywność, jest otwarta, ale nie ma siły przebicia. To jest akurat osoba, która ma najkrótszy staż w firmie i w zespole oraz najmniejsze doświadczenie. W zespole nie ma również nikogo, kto mógłby cię zastąpić, na przykład gdybyś odszedł czy odeszła z firmy, albo awansował czy awansowała. Nie widzisz na ten moment nikogo, kto również w niedalekiej przyszłości mógłby na przykład się rozwinąć i uzupełnić brakujące kompetencje. Wszyscy to świetni eksperci, ale bez potencjału liderskiego. Brakuje ci w zespole twojej takiej prawej ręki, kogoś, kto mógłby być dla ciebie sparring partnerem, z kim mógłbyś, mogłabyś wymieniać pomysły, przedyskutować jakieś strategie czy koncepcje, kogoś, kto również miałby posłuch w zespole wśród innych. Czyli brakuje ci takiego nieformalnego lidera. Przyznam, ja nazywam to taką moją lokomotywą w zespole i zazwyczaj staram się mieć co najmniej dwie lokomotywy. Ale okej, wróćmy do przykładu. Myślę, że na poczet tego ćwiczenia mamy już wystarczającą ilość informacji, aby pójść krok dalej. A zatem krok numer dwa. Na bazie analizy swojego zespołu tworzysz profil człowieka, którego chcesz znaleźć i zatrudnić. Czyli potrzebujesz kogoś z potencjałem na lidera, kogoś, kto mógłby w przyszłości zająć Twoje stanowisko lub awansować w firmie na inne stanowisko liderskie. A skoro z potencjałem, to musi to być ktoś, kto potrafi budować relacje w oparciu o zaufanie, kto potrafi zbudować nieformalny autorytet i za którym ludzie chętnie pójdą. Patrząc dodatkowo na to, czego Ci w zespole brakuje, czyli co nowa osoba mogłaby wnieść do zespołu, decydujesz, że szukasz osoby, która jest proaktywna, wychodzi poza zakres swoich obowiązków, ma zmysł przedsiębiorcy i patrzy szerzej na biznes. Dodatkowo uznajesz, że potrzebujesz, aby ta osoba lubiła zmiany i skupiała się bardziej na szansach i możliwościach, aniżeli na problemach. W swoich rozważaniach możesz pójść krok dalej. Jeśli masz duży poziom autorefleksji, możesz również zastanowić się nad tym, jakie ty masz braki, które nowa osoba mogłaby uzupełnić. Czyli na przykład, jeśli nie czujesz się najpewniej w pracy koncepcyjnej, może warto ten punkt również uwzględnić. Dopiero mając jasność, jakie są Twoje oczekiwania co do umiejętności, talentów, postaw i zachowań osoby, mając jasność, jaką wartość nowa osoba ma wnieść do zespołu, możesz skupić się na kompetencjach i doświadczeniach. Okej, powiedzmy, że masz już pełną jasność na temat tego, kogo poszukujesz. Dopiero wówczas przychodzi krok numer trzy. Idziesz do osoby z H R i ustalacie wspólnie strategię działania.
I tutaj podzielę się z Tobą błędem, który niektórzy liderzy popełniają już na starcie, a mianowicie oddają pełną odpowiedzialność za proces rekrutacyjny osobie z działu H R. Nie rób tego. Osoba z działu rekrutacji ma być Twoim partnerem w tym procesie. Jesteście w tym razem, ale pamiętaj, na koniec to Ty będziesz pracować z wybraną osobą, a nie osoba wspierająca Cię w rekrutacji. Dlatego nie oddawaj sterów do działu H R, ani nie przerzucaj na H R całej odpowiedzialności za proces. Czyli postawa ja zlecam, ja wymagam, ty robisz. Z drugiej strony nie daj się omamić i wmówić sobie, że osoba rekrutująca wie lepiej, jak znaleźć najlepszą dla ciebie osobę. Nie. Ty powinieneś wiedzieć, powinnaś wiedzieć najlepiej, kogo potrzebujesz, jakiego ogniwa brakuje w twoim zespole. To jest twoja odpowiedzialność jako lidera, bo na bazie podjętej finalnie decyzji o zatrudnieniu, jej owoce, świeże albo spleśniałe, będziesz zbierać ty, nie H R. Więc moja rada, posadź się na miejscu kierowcy, a nie pasażera, a osobę po stronie H R traktuj jako partnera, który fachowo i kompetentnie będzie cię w tym procesie wspierać. Krok numer cztery to decyzja o przebiegu procesu rekrutacji. Ona zapada pomiędzy tobą a osobą, która z ramienia H R będzie z tobą współpracować. I jeśli myślisz sobie teraz, ale Aga, u mnie w firmie to machina jest, H R przejmuje cały proces, a ja nie mam nic do gadania. To ja ci na to powiem, zamiast akceptować ten stan rzeczy, zastanów się, jak znaleźć drogę, aby swój wpływ zwiększyć. I to jest na bank możliwe, tylko musisz podjąć działanie. Posadź się na miejscu kierowcy, nie akceptuj miejsca pasażera. No więc wspólnie z H R siadacie i omawiacie. Ty dokładnie precyzujesz, jakie są Twoje oczekiwania i upewniasz się, że osoba, która będzie nawiązywać pierwsze kontakty z kandydatami, będzie brała Twoje oczekiwania pod uwagę. Możecie nawet wspólnie ustalić, w jaki sposób będzie pewne rzeczy weryfikować. Na przykład, jak będzie sprawdzać proaktywność człowieka, otwartość na zmiany i tak dalej. Sprawdzacie tym samym, czy macie jednakowe rozumienie Twoich oczekiwań. Ustalacie dokładnie, na którym etapie wchodzisz Ty. Jeśli macie to dobrze wszystko przegadane, jeśli rynek Wam sprzyja, w rozumieniu jest duży spływ ciekawych aplikacji, jeśli masz dobrego partnera po stronie H R, to moim zdaniem warto, aby Tobie zostały zaprezentowane dwie, trzy finałowe kandydatury. Czasem, szczególnie jeśli Twoja współpraca z osobą z H R jest krótka albo żadna, nie znacie się, to warto umówić się na jednego, dwóch kandydatów testowych. Czyli spotykasz się z dwoma kandydatami, których wybiera dla Ciebie osoba rekrutująca, a następnie wspólnie te osoby omawiacie. W ten sposób osoba z H R lepiej pozna Ciebie i Twoje oczekiwania.
Możesz również włączyć się w niektóre rekrutacje wspólnie z osobą H R i wówczas ta osoba, która rekrutuje dla Ciebie, będzie mogła sprawdzić, jakie pytania Ty zadajesz i na czym Ci zależy. Krok numer pięć. Trzymasz rękę na pulsie. Czyli jesteś w regularnym kontakcie z osobą rekrutującą i wiesz, czy idzie to w dobrym kierunku, czy też nie. Nie zostawiaj tego na zasadzie, jak coś będzie dla mnie mieć, to da mi znać. Nie rób tak. Pamiętaj, ty siedzisz cały czas za kierownicą. Jeśli okazuje się, że jest mało dobrych kandydatów, to bierz odpowiednio wcześniej sprawy w swoje ręce. A to oznacza po uzgodnieniu z H R, że włączasz się proaktywnie w poszukiwania. Osoba rekrutująca może na przykład przefiltrować ciekawych kandydatów na LinkedInie i dać ci na te osoby bezpośrednio namiary, a ty już z tymi osobami będziesz próbować nawiązać kontakt. I tu mała ciekawostka. Jeśli ktoś nie poszukuje aktywnie pracy, to często również na takie zapytania z H R nie odpowie. Ale jeśli napisze potencjalny przyszły przełożony, to szansa na odpowiedź jest kilkukrotnie większa. Więc nie myśl sobie, ale ja nie jestem headhunterem i nie będę za innych o robotę odwalać. Jesteście partnerami, działacie razem. Zarówno celem twoim, jak i osoby rekrutującej jest znalezienie możliwie szybko dobrego kandydata. Więc nie marudź, wszystkie ręce na pokład. A jak już dojdzie do spotkania, to spróbuj na rozgrzewkę zadać pytanie, o którym mówiłam na samym początku. Postaw na ciekawość, spróbuj poznać człowieka zamiast odhaczać kolejne pytania z formularza. Przygotuj się przed spotkaniem, zastanów się, jakie pytanie możesz zadać, aby sprawdzić, na ile osoba jest proaktywna, otwarta na zmiany, na ile ma zmysł przedsiębiorcy i potencjał liderski. Możesz te pytania również przedyskutować z osobą z H R, która może mieć w tym temacie większe od ciebie kompetencje. Każda rozmowa jest inna, bo za każdym razem masz przed sobą innego człowieka z inną historią i innym bagażem. Postaw na ciekawość. Krok numer sześć. Finalna decyzja. Jeśli już masz osobę, o której sobie myślisz, kurczę, to jest chyba to, to zastanów się, ile osób miało z tym kandydatem czy kandydatką interakcji. Jeśli tylko osoba rekrutująca i ty widzieliście człowieka, ja bym postawiła na jeszcze co najmniej jedną osobę. Wiem, że czas to pieniądz. Wiem, że obecnie trudno jest o dobrych ludzi i trzeba kuć żelazo póki gorące, ale to wszystko da się zrobić. Jeśli masz finalnych dwóch, trzech kandydatów, którzy przyjeżdżają do firmy na spotkanie z tobą, to co szkodzi, aby po waszym spotkaniu odbyć jeszcze jedno krótkie spotkanie z inną osobą? Albo chociażby zaproś na swoje spotkanie, niekoniecznie od razu, być może w trakcie spotkania, kiedy poczujesz, że to jest naprawdę ciekawy kandydat, zaproś w trakcie właśnie spotkania na osobę jeszcze kogoś, z kim wcześniej się na to umówisz. Im więcej par oczu, tym lepiej.
W dzisiejszych czasach, gdy praca zdalna staje się normą, a zespoły są coraz bardziej rozproszone, to zasady, o których mówiłam, są ważniejsze niż kiedykolwiek. Poznanie człowieka może być trudniejsze przez ekran komputera, ale nie niemożliwe. Wystarczy zadawać właściwe pytania i naprawdę słuchać odpowiedzi. Choć przyznam, że osobiście, będąc w pełni zwolenniczką pracy zdalnej i hybrydowej, to zatrudniając człowieka, wolę mu spojrzeć w oczy na żywo. Podejmij najlepszą możliwą decyzję. Poza faktami warto czasem również posłuchać głosu intuicji. A jeśli intuicja mówi ci, to nie jest chyba to. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, to z własnego doświadczenia wiem, one nie tylko nie znikną, ale z czasem się pogłębią. W swojej karierze zawodowej uczestniczyłam w tysiącach rekrutacji i asesmentów. Na przestrzeni prawie dwudziestu trzech lat zatrudniłam setki osób. Odkąd pamiętam, skupiałam się w pierwszej kolejności na człowieku, kierując się zasadą, że doświadczenia zawsze można nabyć, jednak człowieka nie zmienię. I w większości przypadków ta strategia mi się opłacała. Choć oczywiście na przestrzeni tych ponad dwudziestu lat popełniłam również błędy rekrutacyjne, w tym kilka spektakularnych, dowodząc tym samym, że ryzyka zatrudnienia niewłaściwej osoby nie można wyeliminować, można je tylko zminimalizować. Podsumowując, zapamiętaj proszę najważniejsze zasady skutecznej rekrutacji. Po pierwsze, najpierw poznaj człowieka, potem weryfikuj kompetencje. Po drugie, zadawaj sobie pytanie, jaką wartość wniesie ta osoba do mojego zespołu. Po trzecie, bądź partnerem dla H R, ale nie jako pasażer, a jako kierowca. Po czwarte, słuchaj swojej intuicji, ale zbieraj też opinie innych. I po piąte, pamiętaj, że doświadczenie można zdobyć, ale charakteru człowieka nie zmienisz. Co z przekazanych przeze mnie rekomendacji bierzesz dla siebie? Ja proponuję od razu przeanalizować swój zespół, zastanowić się, czego w nim brakuje, jakich postaw, zachowań czy talentów. A podczas kolejnej rozmowy rekrutacyjnej zacznij może od prośby. Powiedz mi coś o sobie, czego nie znajdę w Twoim C V. I zobacz, w jakim kierunku pójdzie ta rozmowa. Jestem przekonana, że ta zmiana perspektywy może Ci przynieść nawet zaskakujące rezultaty. To wszystko na dziś. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, podziel się nim proszę z innymi liderkami i liderami, którzy być może właśnie w tej chwili rekrutują kogoś do swojego zespołu. I na koniec, jak zawsze, pamiętaj proszę, chcesz dokonać zmiany, zacznij od siebie.